W trapezie równoramiennym A B C D podstawy A B i C D mają długości równe odpowiednio A i B, przy czym A jest większe od B. Miara kąta ostrego trapezu jest równa trzydzieści stopni. My musimy obliczyć wysokość tego trapezu. Wykonajmy rysunek poglądowy do naszego zadania. Narysujemy trapez równoramienny, czyli taki, który ma równe ramiona. Wiemy, że dłuższa podstawa ma długość A, krótsza podstawa ma długość B. Musimy obliczyć wysokość tego trapezu. Możemy je narysować, te wysokości, w dwóch miejscach. Oczywiście padają pod kątem prostym na podstawę. I wiemy, że kąt ostry trapezu ma miarę równą trzydzieści stopni, czyli tu mamy trzydzieści stopni i tutaj także mamy trzydzieści stopni, ponieważ nasz trapez jest równoramienny. Musimy obliczyć wysokość H i żeby to zrobić, no to wykorzystamy do tego celu taki trójkąt prostokątny. Fajnie by było znać w nim długość jakiegoś boku. Możemy na przykład obliczyć długość tego odcinka. Na przykład w taki sposób, że od całego odcinka tego długości A odejmiemy odcinek B, czyli ten, to wtedy nam zostaną te dwa odcinki. Ich suma ma długość A minus B, czyli każdy z nich ma długość A minus B dzielone na dwa. Tak samo tutaj jest A minus B dzielone na dwa, a ten odcinek oczywiście ma długość B. Jeżeli byśmy zsumowali te wszystkie trzy odcinki, to otrzymalibyśmy oczywiście A. No i teraz, gdy mamy już zapisaną długość tego boku za pomocą literek A oraz B, to możemy wyliczyć H z funkcji trygonometrycznych. Wykorzystamy dwie przyprostokątne, czyli korzystamy z tangensa, przyprostokątna naprzeciwko kąta do drugiej przyprostokątnej to tangens tego kąta, czyli H podzielić na tą przyprostokątną, czyli A minus B na dwa, to się równa tangens trzydziestu stopni. E, czyli możemy napisać, że H to się równa ten ułamek razy tangens trzydziestu stopni, czyli A minus B przez dwa razy tangens trzydziestu stopni, czyli pierwiastek z trzech przez trzy. Mianowniki możemy wymnożyć i otrzymamy A minus B w liczniku razy pierwiastek z trzech, a w mianowniku dwa razy trzy, czyli sześć. No i taką odpowiedź mamy podaną w podpunkcie B. Tu jest po prostu pierwiastek z trzech wyłączony przed ułamek. Mamy zapis A minus B dzielone na sześć razy pierwiastek z trzech poza ułamkiem. No to jest równoważny zapis tego samego wyrażenia. Krótko mówiąc, poprawna jest odpowiedź B.